Dzień dobry, witam Państwa. To jest program Zapytaj Burmistrza i ja w Państwa imieniu zadaję pytania burmistrzowi Karlina. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
I jak zwykle mamy gorący temat, temat węgla. Czy jest już na składowisku, czy są dystrybutorzy i w jaki sposób będzie dystrybuowany?
Pytanie na czyim składowisku, tak? Bo na naszym jeszcze go nie ma. Jak wiemy wszyscy, ustawa chyba wczoraj bodajże została podpisana przez prezydenta i ona dokładnie reguluje wszystkie te kwestie związane z zaopatrzeniem w węgiel. Najważniejsze informacje są takie, że my jesteśmy technicznie przygotowani do tego, żeby ten węgiel do nas przyjechał. Wiemy, w jaki sposób go dystrybuować, ważyć i odbierać. Czekamy teraz tylko na zgłoszenie się, bo taki, taki jest przepis i taka jest zasada. Musi się zgłosić do nas firma, któraś z tych państwowych spółek, która zajmuje się dystrybucją czy sprzedażą tego węgla po tysiąc pięćset złotych brutto i czekamy na ten sygnał. Mieliśmy telefon od wojewody, że za chwilę to zgłoszenie będzie i będziemy wiedzieli, skąd ten węgiel mamy odebrać, bo na dzisiaj to nie jest doprecyzowane. Mamy, mówiąc tak kolokwialnie, ogarnięte kwestie transportu, czyli wiemy, kto ten transport będzie, będzie realizował. Miejscem, do którego będziemy przywozić ten węgiel z tego punktu centralnego, to będzie nasz P S O K. Tam jest waga też, więc jest taka infrastruktura niezbędna do tego, żeby ten węgiel ważyć i, i później go odbierać. I tym się będzie zajmował nasz Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Taką, taką podjęliśmy decyzję ostatecznie. Nie, nie jestem w stanie dzisiaj dokładnie powiedzieć, po ile będziemy sprzedawać ten węgiel, bo wiemy, że maksymalna cena, po której gmina może sprzedać, to jest dwa tysiące złotych brutto. Mam wrażenie, patrząc na te nasze przygotowania, że to będzie cena poniżej tych dwóch tysięcy, ale ile dokładnie, to ten komunikat za chwilę, być może jeszcze w tym tygodniu, najpóźniej na początku przyszłego tygodnia się ukaże, jak już określimy wszystkie koszty związane z przywiezieniem tego węgla właśnie do Karlina. Zgodnie z tą ustawą mieliśmy taki pomysł, żeby ten węgiel później rozwozić takim lokalnym już transportem bezpośrednio do tych, którzy ten węgiel potrzebują, tak, którzy zgłoszą zapotrzebowanie na węgiel, bo trzeba będzie takie zapotrzebowanie w formie pisemnej zgłosić i wtedy wiemy, ile tego węgla jest potrzeba i do kogo go trzeba zawieźć. Nasz pomysł polega na tym, żeby w ramach tych pięciuset złotych tak zwanej marży dla samorządów, żeby również wliczyć to koszty załadunku już takiego indywidualnego, powiedzmy ta tona czy półtorej, bo półtorej tony maksymalnie można w tym roku otrzymać i żeby dowieźć w każde miejsce w naszej gminie, nie tylko w Karlinie, ale również na tereny wiejskie. Zgodnie z ustawą niestety nie możemy tego zrobić, czyli do tych kosztów swoich doliczyć tych kosztów transportu już w indywidualne miejsca. I będzie to zorganizowane w ten sposób, że odbiór będzie dla każdego na PSZOK-u. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany takim dowiezieniem indywidualnym, tak, no to będzie musiał okreś- uiścić określoną kwotę, ale już dla konkretnego przewoźnika, tak, który za określoną kwotę zawiezie do domu. To będzie decyzja. Ja myślę, że jeżeli chodzi o koszt taki szacunkowy takiej usługi prywatnej, no to będzie gdzieś na poziomie sto pięćdziesiąt dwieście złotych za tonę w tych granicach. Ale to sam mieszkaniec będzie decydował o tym, czy będzie go chciał odebrać na PSZOK-u własnym transportem, czy ktoś ma mu dowieźć i za tą usługę będzie musiał dodatkowo zapłacić. Procedura będzie wyglądała w ten sposób, że po złożeniu tej deklaracji yy, trzeba będzie tą określoną przez nas kwotę, ona za chwilę będzie określona, uiścić w kasie z potwierdzeniem wpłaty. Z, udajemy się do punktu odbioru tego węgla, czyli na ulicę Kołobrzeską i stamtąd ten węgiel jest odbierany. Tak to będzie funkcjonowało. Kiedy? Jeżeli, jeżeli powiedzmy w tym tygodniu jeszcze dostaniemy informację, skąd ten węgiel odbierać, to my natychmiast jesteśmy w stanie wysłać pierwszy transport. Będziemy to przywozić partiami. Dzisiaj zapotrzebowanie zgłoszone dotychczas przez tych, którzy mają przyznany dodatek węglowy, jest na około sto sześćdziesiąt ton. Nie chcemy wszystkiego od razu przywozić, bo to też jest kwestia odpowiedniego placu, ale będziemy to przywozić partiami minimum dwadzieścia pięć ton. I jak już będzie się wyczerpywał ten, to wtedy następny transport, tak żeby była ta ciągłość, ciągłość dostaw. Moja obawa największa i pewnie tych, którzy ten węgiel będą chcieli zakupić, jest związana z jakością tego węgla. Czy to będzie rzeczywiście dobry węgiel, który będzie się w sposób właściwy spalał i miał odpowiednie parametry. Wiemy też, że oczywiście my dostaniemy certyfikaty potwierdzające tą jakość, tylko certyfikat i papier to jest jedno, a rzeczywistość to jest druga.
Mam nadzieję i liczę na to, że, że to będzie odpowiednia jakość, nie będzie trzeba reklamować tego, bo wtedy zrodzą się kolejne nowe problemy, tak jak odebrać ten reklamowany węgiel, jak go z powrotem zawieźć do tego, który nam to sprzedał i, i rodzą się wtedy i, i problemy, i dodatkowe koszty.
A jak reklamować węgiel, który się nie będzie palił?
No tego właśnie dokładnie nie wiemy, bo też czekamy i to dostawca tego, ten, o którego będziemy, ta firma, o której będziemy kupować ten węgiel, no musi nam przedstawić umowę na zakup tego węgla i w tej umowie musimy zawrzeć te warunki na przykład odbioru węgla złej jakości, tak? I, i zamianę na węgiel dobrej jakości. Nie mamy tej umowy na dzień dzisiejszy, więc nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale tego typu rzeczy będziemy się domagać, żeby później nie było w taki sposób, że całą odpowiedzialnością za złą jakość węgla zostanie obarczona gmina, tak? I zostaniemy na przykład z kamieniem na placu i nie wiadomo, co z nim będzie trzeba zrobić.
Panie,
Więc jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę czasu jakby na to potrzebujemy. Organizacyjnie jesteśmy gotowi. Jak tylko dostaniemy sygnał od, od firmy i umowę od firmy, która ma ten węgiel nam sprzedawać, natychmiast organizujemy transport i przywozimy. Zakładam, że, że ta sprzedaż u nas detaliczna rozpocznie się w przyszłym tygodniu.
Panie burmistrzu, cały czas mówimy o węglu, a czy w sprzedaży będzie również ekogroszek?
Trudno mi dzisiaj powiedzieć, nie mamy <clears throat> jeszcze informacji, co to będzie za asortyment tego węgla, który będzie dla nas dostępny, czy to będzie orzech, czy to będzie ekogroszek. No, na pewno nie będzie to miał, co do tego nie mamy wątpliwości, ale jaki będzie sortyment, to dopiero się dowiemy, jak skontaktuje się z nami firma, która będzie nam ten węgiel sprzedawała.
E, czy wszyscy otrzymali dodatek węglowy w gminie Karlino?
Ci wszyscy, którzy, którzy zostali pozytywnie zweryfikowani, dostali decyzję pozytywną. Jeżeli chodzi o wypłacony dodatek do tej pory, to ponad trzysta osób już otrzymało z tej pierwszej transzy środków, które przekazał nam wojewoda. I z tych informacji, które ja mam, wynika, że dzisiaj zacznie, zacznie się wypłata tej drugiej transzy. Tak? Nie trudno mi powiedzieć, czy wszystkie ponad siedemset osób pozytywnie zweryfikowanych otrzyma te środki teraz w tej transzy, czy dopiero w następnej, ale to będziemy informować na bieżąco, jak to będzie wyglądało. To wszystko zależy, ta, ten termin płatności zależy od, <clears throat> od tego, kiedy zostaną przekazane środki z budżetu państwa poprzez budżet wojewody. My natychmiast albo w tym samym dniu jeszcze, albo w następnym od razu wypłacamy te dodatki.
Bo od tego dodatku węglowego zależy właśnie sprzedaż bądź kupno węgla. To wszystko jest uzależnione. Ci, co nie otrzymali dodatku, nie mają prawa ubiegania się o zakup węgla.
To tak, to prawda, ale pamię- dokładnie, ale też pamiętajmy o tym, że każdy, nie wszyscy, nie wszyscy, którzy otrzymali pozytywną decyzję o przyznaniu dodatku węglowego, oni nie wszyscy się zgłosili po zakup. Też pamiętajmy o tym, bo na tych siedemset wydanych decyzji To chyba niespełna, czy około stu dwudziestu, do tej pory przynajmniej sto dwadzieścia osób zadeklarowało chęć zakupu.
Mhm.
Widzimy siedemset, sto dwadzieścia, więc nie wszyscy, którzy otrzymali dodatek, wyrazili chęć zakupu węgla poprzez nasz system.
Może zmienili źródło ciepła. Panie burmistrzu, jak będą wyglądały podatki w przyszłym roku?
Mieliśmy w październiku sesję, na której te podatki od nieruchomości były ustalane. Rada podjęła decyzję, że wzrost maksymalny, który był możliwy tych podatków od nieruchomości na rok przyszły, to był ustalony przez ministra finansów na poziomie jedenaście przecinek osiem procent. W naszej gminie te podatki wzrosły o dziesięć procent i to jest bardziej, powiedziałbym, konieczność i pewien przymus niż chęć podnoszenia tych podatków w tej sytuacji trudnej i gospodarczej już powoli i społecznej, w której się znajdujemy. Ale proszę też pamiętać, że budżet gminy no to jest podobny do budżetu rodziny, tylko trochę innej skali. I to, z czym się borykają dzisiaj rodziny i nie tylko w naszej gminie, w Polsce, dotyka również wszystkich samorządów. Nam też jest coraz trudniej już w tym roku bilansować wydatki bieżące z dochodami, bo one też lawinowo rosną dla nas. My te wszystkie usługi, które do tej pory kupowaliśmy, kupujemy o wiele drożej. To nie jest często kilkanaście procent drożej, tak jak oficjalny wskaźnik inflacyjny, ale w przypadku szczególnie nośników energii to te wzrosty były kilkusetprocentowe, mam na myśli dostarczane ciepło do, do naszych obiektów w Karlinie, tutaj w tym przypadku szkoły, czy to te szkoły średnie, czy, czy szkoła podstawowa, czy Dom Kultury, i to mieliśmy do czynienia z tą podwyżką już od pierwszego stycznia. To, co się zapowiada na rok przyszły, to jest jeszcze większa skala tych podwyżek, nie kilkanaście procent. No, na przykład, na przykładzie energii powiem coś taki, takiego i taki paradoks, z takim paradoksem mamy dzisiaj do czynienia, że my dzisiaj się bardzo cieszymy z tego, że ceny energii nie wzrosną nam w przyszłym roku o sześćset do siedemset procent, tylko o sto procent. Ale te sto procent to są miliony złotych w naszym budżecie, tak? I, i stąd między innymi konieczność, to, to nie jest kwestia chęci czy niechęci, ale konieczność niestety podnoszenia tych podatków i, i musieliśmy to zrobić i z ciężkim sercem, natomiast mimo wszystko e, za chwilę z panią skarbnik siadamy do ustalania budżetu, bo mam czas do piętnastego listopada.
I ta dziura, która na dzisiaj się szykuje jeszcze bez dodania kosztów inwestycyjnych, to przy budżecie takim ogólnym, on zakładam się zamknie kwotą może około osiemdziesięciu milionów, to dzisiaj mamy niezbilansowanych wydatków na osiemnaście milionów złotych. Więc to pokazuje też skalę wyzwań, przed którymi na początek staję ja ze skarbnikiem, a za chwilę radni staną przed właśnie takimi dylematami, z czego trzeba rezygnować, czego nie zrealizujemy w roku przyszłym. I to nie jest też kwestia tylko inwestycji, tylko największą trudność dzisiaj mamy ze zbilansowaniem dochodów i wydatków bieżących, czyli tych dochodów podatkowych, różnych subwencji, dotacji, które przychodzą z budżetu państwa, z wydatkami bieżącymi, utrzymaniem oświaty, kultury, sportu, pomocy społecznej, wszystkich tych dziedzin, czy gospodarki komunalnej, tak, którymi zajmuje się gmina. I o, słyszymy w telewizji często tak, jak to samorządy mają świetnie, o ile więcej przekazywanych jest środków z budżetu państwa. To też jest prawda i to jest fakt, bo też w tym roku samorządy otrzymały w sumie ponad trzynaście miliardów złotych takiej subwencji. W naszym przypadku to była kwota chyba niespełna dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych, ale i nie pokazuje się strony wydatkowej, bo <laughs> wzrost wydatków jest zdecydowanie szybszy i większy niż przyrost dochodów bieżących. Mówię o, o wydatkach bieżących, no choćby utrzymanie oświaty, choćby to, co się właśnie zadziało już w tym roku i w przyszłym roku również będzie nas dotykać, radykalny wzrost cen nośników energii, czy to gazu, czy, czy ciepła, czy energii elektrycznej. I to jest takie bardzo niebezpieczne na przyszłość. Mam nadzieję tylko, że mimo wszystko w jaki sposób uda nam się ten budżet ustalić na rok przyszły, ale trzeba się spodziewać na pewno z pewnymi ograniczeniami, rezygnacją, nie wiem, czy to z pewnych wydarzeń, czy, czy z, z ograniczeń w funkcjonowaniu pewnych dziedzin życia naszej gminy. Jak to będzie konkretnie wyglądało, no to myślę, że w przeciągu dwóch tygodni będziemy to już mniej więcej wiedzieli.
Albo wprowadzaniu pracy i nauki online.
Nie zakładam takiego wariantu, dopóki nie będzie jakichś obostrzeń ogólnopolskich takich i decyzji ogólnopolskich, to nie, nie chcemy wprowadzać na pewno nauki online z własnej inicjatywy.
Panie burmistrzu, mówimy o oszczędzaniu i o braku funduszy, a tutaj pytanie rodzi się, czy gmina finansuje budowę ośrodka edukacyjno-wypoczynkowego?
Nie, no mówiliśmy już wiele razy i od, od ponad dobrego roku czy półtorej, od kiedy inwestor prywatny zakupił ten grunt od nas, to, to cały czas powtarzamy, mówimy, jest to inwestycja czysto prywatna, jest to inwestor, to nie jest firma jakaś, tylko inwestor prywatny, który zakupił ten grunt i w tej chwili już rozpoczął, z czego się bardzo cieszymy, budowę tego ośrodka przy naszej hali Humanitarena. Z tego zapowiedzi jego wiemy, że w roku bieżącym będą wykonane na pewno fundamenty, w przyszłym roku na wiosnę po, po okresie zimowym rozpocznie się już budowa. Zobaczymy ten obiekt już w stanie surowym, pewnie zamkniętym przynajmniej, a w dwudziestym czwartym, trudno powiedzieć teraz w jakim okresie, być może jeszcze przed sezonem letnim, tak, ten ośrodek będzie już wykończony i mam nadzieję uroczyście otwarty. Wiemy, że tam będzie czterdzieści miejsc noclegowych. To jest oczywiście taki, on się tak nazywa, ośrodek wypoczynkowo-rekreacyjny, chyba edukacyjny, przepraszam.
Edukacyjny.
I jest budowany z myślą głównie o grupach sportowych przyjeżdżających na obozy. To, to jest ważne z naszego punktu widzenia też funkcjonowania Humanitareny, bo dzięki temu dla nas poszerza się pole doświadczenia usług, które tam są dostępne dla sportowców między innymi. Ale to też pewnie są nowe miejsca pracy. To jest też hotel, który będzie służył wszystkim innym, którzy do Karlina przyjeżdżają, bo w samym mieście my nie mamy tego hotelu. Jest oczywiście Petriko niedaleko oddalone, ale w samym mieście będzie to chyba pierwszy hotel od wielu, wielu lat.
Czyli gmina nie wyda ani złotówki.
Nie, nie, absolutnie nie.
Panie burmistrzu, kto zostanie prezesem Zakładu Gospodarki Komunalnej w Karlinie? Tu chyba bardziej chodzi o dyrektora zakładu.
Tak, dyrektora Zakładu Gospodarki Komunalnej, można powiedzieć, że już został pan Marek Lewandowski. W środowisku karlińskim na pewno znany, bo był swego czasu moim zastępcą, później był prezesem, czy wcześniej był prezesem spółki wodociągowej karlińskiej, później był członkiem zarządu spółki tej regionalnej wodociągi i kanalizacje. Przeszedł w tamtej firmie już na emeryturę i <laughs>
No właśnie było pytanie, czy nie pracuje w wodociągach białogardzkich.
nie, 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 przeszedł na emeryturę i nie pozwoliłem mu <laughs> za długo wypoczywać, ale mamy taką sytuację, że dotychczasowa pani dyrektor jest w stanie błogosławionym, z czego ja się osobiście bardzo cieszę, bo przybędzie nam nowy obywatel albo obywatelka i, i to jest bardzo ważne. Natomiast pan Lewandowski pełni tą funkcję na czas zastępstwa właśnie pani Anny Paduch. Jak tylko wróci do pracy, to myślę, że wtedy <clears throat> na dłużej będzie mógł odpoczywać na emeryturze.
A na razie ma wiedzę i chęci do pracy.
Ma chęci do pracy, ma wiedzę, ma doświadczenie i ma jeszcze wystarczająco energii do tego, żeby taki zakład poprowadzić.
Panie burmistrzu, czy siłownia zewnętrzna stanie z powrotem na terenie rewitalizowanego parku?
Też się tym zaniepokoiłem, jak poszedłem któregoś razu i, i patrzę, no zniknęła siłownia. Wróci z tych informacji, które posiadamy i to pewnie całkiem niedługo. Ten park, termin zakończenia jest do końca listopada i wszystko wskazuje na to, że wykonawca tego terminu dotrzyma i w tym samym terminie, najpóźniej do trzydziestego listopada, ta siłownia tam wróci.
I mieszkańcy będą mogli korzystać.
Tak.
I z tym parkiem związany jest kolejny niepokój mieszkańców. Pojawiają się dziki. Co z tymi dzikami? Czy one będą ryły, czy są niebezpieczne?
Oj, one...
Jak je stamtąd przegonić?
No, to jest właśnie problem, z którym mam nadzieję sobie poradzimy. Dzięki temu, że na tym naszym obwodzie łowieckim, na którego nie było chętnych, żadne koło łowieckie nie chciało się wcześniej zgodzić, w końcu udało się wydzierżawić dla koła łowieckiego Diana. Jesteśmy w kontakcie, jesteśmy już po rozmowach i jest ustalony plan działania. On się już zaczął e, zaraz po Wszystkich Świętych, czyli w środę drugiego listopada, e, bo te dziki to nie jest tylko problem tego parku, to jest problem boiska bocznego zlokalizowanego za garażami, które musieliśmy niestety ogrodzić, co się też nie wszystkim podoba, ale to nie jest dlatego, żeby komuś zabronić dostępu do tego boiska, tylko po to, żeby właśnie dziki nie ryły nam, nie psuły, nie niszczyły. Po raz kolejny zresztą tej murawy, która musi być później wyłączana na wiele miesięcy z użytkowania. Ale one się pojawiały w różnych miejscach Karlina i w pobliżu fontanny tutaj w centrum i na osiedlu nad Parsętą. Ostatnio mieliśmy taki sygnał też pisemny ze strony pani dyrektor wioski dziecięcej S O S, bo za chwilę, <laughs> mam wrażenie, zobaczymy mnie tutaj w centrum miasta, tak? Bo po, widzimy filmiki, ostatnio widziałem z Gdyni, że chodzą normalnie sobie te dziki po ulicach.
Tak.
Nie można strzelać do, do dzików w granicach miasta i to jest zabronione przepisami prawa, więc ustaliliśmy razem z tym kołem łowieckim, że te dziki będą wypłaszane z terenów miejskich, czyli poza obręb miasta i dopiero wtedy myśliwi będą mogli realizować te odstrzały. Oczywiście też zgodnie z przepisami, to oni są też zobowiązani do przestrzegania tych przepisów, ale mam nadzieję, że, że te odstrzały poza, poza miastem w jakiś sposób tą sytuację poprawią i, i nie będziemy mieli do czynienia z tą agresją taką <laughs> dziką.
Czyli przepędzanie tych dzików rozpocznie się już w przyszłym tygodniu?
Ono się rozpoczęło w środę, tak, drugiego listopada i to będzie kontynuowane w najbliższych dniach.
Aha, czyli już trwa w tym momencie. Panie burmistrzu, inwestycje, mieszkańcy cieszą się z tych inwestycji, ale nie do końca jakby są doprowadzane do, do finału. I tutaj chodzi o schody przy parku. No, mieszkańcy, którzy idą od strony Dina, nie mają jak się wydostać na ulicę.
No, Niektórzy sobie mocno dworują <laughs> i słusznie zresztą z tego, z tego.
No schody się kończą tam, się, gdzie się kończyć nie powinny.
No tak, tak, tam gdzie się kończą. Chciałem Państwa uspokoić, no ten kawałek, który brakujący, to jest pas drogi wojewódzkiej. I oczywiście projektant trochę też tutaj nie dopełnił pewnych rzeczy, bo nie uzyskał na etapie projektowania zgody na umieszczenie tych schodów w pasie drogi wojewódzkiej, więc my to w tej chwili uzupełniamy te zgody i za chwilę mam nadzieję, że to powinno się dokonać, czy ten odcinek powinien być zrobiony jeszcze do świąt, tak? Będzie to wykonywał prawdopodobnie ten sam wykonawca, który robi te parki.
Bo tam kawałeczek, dosłownie brakuje kawałeczka tych schodów, tak?
Tak, tak jest, no ale ta formalna zgoda musiała być uzyskana całkiem niedawno, chyba ze dwa tygodnie temu jest ta zgoda. Natomiast wykonawca, który te parki robi, w tej chwili skupia się na tym, żeby w terminie, bez oczywiście naliczania kar umownych, dokończyć to swoją inwestycję. Ten sam wykonawca też, pamiętajmy, <clears throat> wykonuje remont fontanny. Ona ma być w grudniu zgodnie z terminem umownym zakończona i myślę, że w podobnym terminie, czyli w grudniowym, również te schody będą, będą dorobione, mówiąc tak kolokwialnie.
Bo nie chodzi tutaj, uszczegółówmy, nie chodzi o wykonawstwo, tylko o zgody, które są niezbędne do zakończenia kilku centymetrów chodnika czy, czy schodów.
O formalności, tak, dokładnie. O te formalności związane z tym, że wchodzimy w pas drogi wojewódzkiej i na to potrzebna była zgoda, której nie było na etapie projektowania.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo za odpowiedzi na wszystkie te pytania.
Dziękuję bardzo.
Państwa zachęcamy do zadawania pytań.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.